Co to tam w oddali tak mruga? Pojedziemy, zobaczymy. Sprawdzimy, co to jest. O kurde. Gdzie ja się wybrałem? Ja pierdziu. Uhuhu. Już jesteśmy blisko. Czuję, że jesteśmy blisko. Ale bunkrów nie ma. Mapa. Dobra, nieważne. Co to może być? No, człowieka nie da się przejechać. To się dowiedziałem. Żegnaj, mój traktorku. A tu można pływać, wiecie? Trzyma.